Witam, Beata Kosmetyczne 55. Całkiem fajny makijaż mi dzisiaj wyszedł, chociaż o dziwnej porze. Takie mam róże fiolety, a tu mi się tusz maznął. No chyba go zostawię. Taki pieprzyk mam, <laughs> a widać, że maźnięty. Berry Famous. Berry Famous, przepiękna pomadka. Jest jaśniejsza na ustach, bo mam dość dużo balsamu, żeby te usta były tak ładnie odżywione. Super pomadeczka. I użyłam, już pokazuję, dwóch konturówek do oka i do ust. Taki opalizujący fiolet i ametyst. Gdzieś zgubiłam zakrętkę, trzeba dbać, żeby zawsze chować te konturóweczki i zatykać, bo one są z woskami pszczelimi, jak wyschnie, to jest do wyrzucenia. Tusz Panorama i nie zrobiłam jeszcze konturowania. Konturowanie możemy zrobić sobie razem. Proszę bardzo, to jest moje ulubione złoto, wspaniałe. Nie mogę przestać, <laughs> na każdym filmiku to mówię. I to złoto, jak pięknie wygląda i na policzku, i na oku. Nie rozmazała z czasem pieprzyka. Przepiękne. Zapraszam. Wszystkie kosmetyki, które pokazuję, to jest marka Mary Kay. Jeśli nie masz swojej konsultantki, można je u mnie zamówić, kupić. Wyślę też próbki.